Zostawiłem. 6.
Siemaneczko widzowie, dzisiaj sobie zagramy duo z Piotrkiem. Siema.
Siema.
Spróbujemy zwinować gierkę. Zapraszam do oglądania. Okej, już jesteśmy po krótkim cięciu. Gdzie lecimy?
Zalew.
Dobra. Na dach czy na ziemię?
Pod ziemię, kuźwa. <laughs> Nie wiem.
Pod ziemię. No dobra, pod ziemię.
Sztucer.
Ja mam Famasa i dużego. Teraz mnie ludzie spamią do ekipy. Niech zobaczą. Muszę tak, co jesteś, Piotrek.
Nie wiem.
A mogę sztucer i amo. Tutaj jest duży. Duży. I poproszę amo.
Duże jak już.
Amo do sztucra. Albo będę tańczyć. <laughs>
No masz amo, powiedziałeś amo jedno.
No dzięki.
W sensie amo powiedziałeś, no to dałem ci amo.
Dzięki.
No.
Ale ja chciałem więcej. A nie jedno.
Chłop.
Żeby to był najlepszy montaż XD. Ej, co to ma znaczyć? Dobity. O, patrz jaki bambik. Zostaw mi go. I do skupa bym mu zrobił. Co to ma znaczyć? Co? Widzowie będą smutni. Czy mi zabrałeś takiego no-scope'a? Ej, a jak zrobić zooma na SharePlayu?
SHAREfactory chyba.
No tak. Na SHAREfactory jak zrobić zooma?
Normalnie, no, w ustawieniach kamery.
Aha.
Ja podjeżdżam. Kurde, do śmietnika wskoczyłem, nie jestem żulem.
A, czerwona.
Zostawisz mi? Leży. Leżę. Kolega mnie uratuje. Gram od pierwszego sezonu, ale sorry, nie jestem rozgrzany.
Mhm.
Wierzysz mi w ogóle? Leżą. Travis Scott. A dasz mi ammo do sztucra, bo mam 0.
Nie był Travis Scott, tylko ta. Ciemnoskóry bambol. Z kolorkami. Ten.
Mhm. Tam jest.
1 100.
O. Leżę. Albo i nie. Ej, daj mi macy, mam 0 maców.
Ale też nie ma matsu.
A dasz mi jednego kewa? A ja sobie macy pozbieram.
Ole hedzik.
Aha.
Pobiegł i dostał heada.
Headshot. A ty każdą grę nagrywasz?
Nie. To mi teraz.
A ten Pakot to twój kolega z klasy?
Ale on do innej szkoły chodzi, ale obok siebie tak jakby.
Aha.
Gdzie?
Na kile?
Nie.
Ty. Małem prawie. Ty, obity. Kurde, woda mi się pomyliła z typem.
Jeden jest powalony. Drugi to jakaś klawa.
No i dobrze. On się źle zachowuje.
Co klawa uciekasz?
Bardzo. On się... Ja go podjeżdżam, chłopiec jakiś spocony. Leży.
To nie sam. O, nice.
Ty bierz Tomiego. Ja zabiorę grapplera.
Chłop był jakiś spocony. Granko to ja rozumiem. Pa! Flexuje się. Masz poty? Żeby mi dać?
No.
Strefę mamy.
Leci coś.
Gdzie? No widzę.
Tam drugi. Z tyłu.
Za zero. Maców nie mam. Ja chłopowi no scope'a robię.
Jeden leży. Ten tam leży.
Podjechać go? Jak go podjeżdżam.
Tam leży. I idzie do niego. <clears throat> Tyrolka od pleców. Ale wal to chyba nie na nas.
Ja idę na górkę, żeby na tyły go podjechać. Kurde, nie udało się.
Łopanie! On mnie zaskoczył.
Leży! Dostał za 136 banie.
Nice.
Wow. Ale dostał główkę ładną.
No, jak chcesz.
No ale długo to będzie się wstawiać, wiesz? Masz macy?
No to 300.
To daj. No to daj. A nie, dobra.
A ile masz?
Ja też, ja mam tylko 331 metalu. A, zapomniałem, że mam grapplera. Sprawdzam teren. O! Zamiast tutra zabiorę sobie AWP. Ale że ktoś nie kampi w krzaku. Czysto. Patrz, szczerę z AWP, wywalę ją i jest przeładowana.
No to ja to odkryłem, chłopie, już dawno temu.
Aha.
Każdy w tej grze.
Mi wczoraj kolega pokazał, bo ja tak nie robię.
No to nieźle.
XD.
Strzeliło do nas.
Bo ja jestem taki kreatywowiec. Do mnie też ktoś strzela.
To ten chłop.
Jakieś bambiczki.
To jednego tu mam. A jeden leży, a drugi gdzieś strzela stamtąd.
Dobra.
No i zostaw mi te luty.
Dobra. Idę tamtego drugiego. Nie ma go.
Strzelał stamtąd ktoś.
Ja bym potrzebował ammo. Znaczy nie ammo, tylko lepszej emki. Bo mam tylko Famasa.
Tam się klepią.
Ty, ja idę pod prąd. No, klepią się. Tak nie wolno. To jest nieprzyjazne ludziom. Ludzie tam to są gangsterzy, to jest wojna gangów. Prawie dostał. A zauważyłeś, że zwiększyli zasięg grapplera?
A od początku sezonu był taki.
Aha, Jezu. Podjeżdżać? Nie.
Jeśli nie zginiesz, to powiesz.
Za zero dostał.
Czemu strzeliłeś?
Ale patrz, jaki to jest bambik. No patrz, co on robi.
Plecy!
Chłop jest napocony, jak ninja.
A, bo ja mu zostawiłem 80 HP, a mnie inny dojechał.
Więc widzowie, już to jest to na tyle.
A ty tą gierkę pokażesz? Tą failową?
No. To co na tyle będzie z tego odcinka, więc do następnego.
Aha.
Pa.
Bo bez sensu to taki odcinek jak Wina nie ma.
A tam. Ale jeszcze nie skończyłem.
Dawaj na kreatywa.
O to dobra. Tylko czekaj, ja muszę zrobić ten zakończenie. Jeszcze jedno. Bo to mi się pewnie nie nagra. Więc widzowie, do następnego. Nara. Abym jeszcze o kodzie zapomniał. J O Sway. Więc do następnego, widzowie. Pa.